Siemaneczko widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z naszego motylka. I dzisiaj, jak oglądacie to osiemnastego listopada, to znaczy, że mamy półrocze naszego kanału. Tak, dzisiaj właśnie wypada półrocze naszego kanału. Też idealnie się złożyło, że już mam sto filmów wrzuconych na kanale. W poprzednim odcinku napisałem komentarz, że no już setny film. Tu nasz pan pracownik musi jeszcze, myślę, troszkę popracować. O, nie mamy tego. To domówmy. Tylko pewnie on zabrał, a ja to jak zwykle. To zamówmy, to zamówmy. To, to. To też niech będzie, to też. Okej. Okay. Mm. Dobra, jeszcze bansami można. Ser też można. Dobra. I zamówione. Nie domówiłem to? O, dobra, teraz zamówiłem. I dzisiaj, nie wiem, chyba mamy powiększyć magazyn, jak słyszałem. No dobrze. No mi się tu pod... No ale czemu za każdym razem ta farba jest w innym miejscu, no. No dobrze. Dobrze. Mhm. No okej, no to co? Zaraz będziemy otwierać sklep. Tylko ja właśnie chciałam, żeby on trochę sobie ponosił. Dobra. Musimy go, kurczę, żeby... O, dobra. I myślę, że możemy już otwierać na sklep. I oczywiście zasubskrybujcie kanał po więcej treści. Okej. A my już jesteśmy gotowi i zwarci, tak? No dawaj, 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 dawaj. Ja mu też troszkę pomogę. Na razie po prostu tutaj do magazynu powsadzamy mu rzeczy, żeby miał łatwiej. Tutaj mm, cukier. Cukier tutaj. Mm, tu też cukier. No dobrze. Pyk. Ciasteczka. Mhm. A nie, to nie to. No dobrze. El spaghetti mamy. Mhm. Tutaj sól. Już idę. Mhm. Dziękuję bardzo.
No to to jest tutaj. Już zaraz podejdę. Tylko chwila. Czego jeszcze tak nie mamy? Bo jeszcze czegoś może nie mamy. O, wody nie mamy. Tego też mamy mało. Tego. Mm. Tego. Dobra, kolejne rzeczy podomawiane. Mhm. Tutaj zakupy bardzo duże. Kartą. osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Dziękuję bardzo. Mhm. osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt. Dziękuję. No nie mam. Już, już, już. Mhm. Co my tu mamy? Dziękuję. Czekajcie, trzeba go znowu przyspieszyć. Raz, dwa, trzy, cztery. A, dobra. Niech biega. A ja znowu tutaj podonoszę. Mhm. Już. Sekunda. Mhm. Dobrze, kasujemy. Mhm. Dziękuję. Jeszcze to musimy tutaj dać. Niby nic nie trzeba robić, tylko kasować. A jednak trochę tych rzeczy jest. Jeszcze. I czy czegoś jeszcze na pewno... O, dobra, możemy to domówić. Mm. To możemy znowu domówić. To też, to też. I to. To, dobra. Mamy znowu tysiąc na koncie. Mam nadzieję, że starczy nam na powiększenie sklepu. Znaczy nie, nie sklepu, tylko magazynu. Serki. czterdzieści dziewięć. Dziękuję. Mhm. Cztery. Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie. Mhm. Trzy. Czterdzieści pięć. Już. Dobra, kawa jest. Mm. Mhm.
Oliwę. Już, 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 już idę. Mhm. czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt. Dziękuję. Już, już, już. Tutaj pomoc. Mhm. czterdzieści, pięćdziesiąt sześć, już, już, już idę. siedemdziesiąt jeden, czterdzieści pięć. Ja ich na razie nie obsługuję. Chodź tu. Ja cię muszę dopełnić. Tutaj. I o szóstej zapalamy światło. Ping! No i w magazynie to dziesięć minut później. A już. cztery, dziewięćdziesiąt pięć. Dobrze. Ojejciu, znowu zaraz pustki w sklepie. Jak widzę. Mhm. No okej, tutaj. Mamy jeszcze tutaj ciasteczka nasze. Czego nie ma? No. Tego nie ma. Tego nie ma. Mhm. Tego też nie ma i jajek nie ma. No dobrze. No jeszcze o to można dać. I to. Ja mu zostawiam to. Potem. I tak mamy jak na, jak na razie to mamy strasznie dużo kasy. sześćdziesiąt osiemdziesiąt. Mhm, dziękuję bardzo. trzynaście osiemdziesiąt. I tu przepraszam, chwileczkę. Trzeba też obsłużyć. Mhm. pięć czterdzieści. Mhm, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I tutaj mamy jeszcze sześćdziesiąt groszy. No i dzisiejszy odcinek może być troszkę dłuższy właśnie z tej okazji, że są półrocze naszego kanału. Mhm. No dobra. Dziękuję. No, a to już pustki w sklepie. To ja tutaj już pomogę i wystawię całą jedną mąkę.
Mm. To tam jeszcze nie ma. Niby nie ma. Może chleba nie ma? Nie no, chleb jest. Mhm. Dobra. Zostawiam to tam naszemu pracownikowi. A nie. Mhm. Kartą będzie siedemdziesiąt pięć trzydzieści pięć. I dziękuję. Dobra. Raz, dwa. Dobra, przyspieszony. Niech tutaj ciągle nam tu donosi. To chyba nasza będzie ostatnia klientka na dzisiaj. No dobrze, dobra, dwa tysiące jest bardzo dobrze. On już tu chwilkę musi popracować po ciemku. No dobra. Kończymy dział. Okej, trzy osoby niezadowolone. I chyba czokopiki poszły w górę. Tak. sześć dwadzieścia. Dobra. Dziękuję. No i to trzeba zapłacić rachunki. No i powiększymy magazyn. Ja już bym chciał tą licencję, no ale niestety. Storage. Powiększyłem. Proszę Państwa, powiększone jest już. I tysiąc dwieście na naszym koncie. Wiem, że tutaj się to przesunęło. No dobra. No, sporo się przesunęło. Mhm. Na razie tego nie jakoś nie układamy profesjonalnie. O, no i wiecie, jedna, jeszcze ze trzy, cztery półki to się wiadomo na zmieszczą, więc tu spokojnie nasz magazyn teraz już jest duży. I od razu bym kupił, wiecie co, półeczkę. No, no to tak będzie lepiej. Dajmy... A nie, a no to small. I nie będziemy rozkładać, bo on, bo nasz pracownik to on zaraz tam da full produktów i nic nie będzie pasić. Tylko żebyśmy już mieli tą naszą półkę. No następny raz w sumie. Teraz to nawet już możemy odblokować, ale nie, jeszcze dzisiaj nie. I ja bym właśnie teraz, nie wiem, taką jakąś ogromną, wiecie co, dostawę zrobił wszystkiego. Może nie wszystkiego, ale no strasznie dużo bym zrobił dostawę. Tu dwa, tu dwa. Mhm. Tu jest git. Czokapików, tego, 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 tego też może być. No i patrzcie, zostaje nam pięćset złotych. Dobra, przyspieszamy go. Mamy niecałe pięćset złotych.
No i jest git. Patrzcie, o, tutaj wszystko zaraz. No będzie, no dobra. On musi to poroznosić. Mhm. Jak widzicie. Bo na razie nie ma tego full, więc... Manner, ej, właśnie, bo hearing, kasjer to już nawet byśmy niedługo mogli. Ale mi chodzi o restokera. dwudziesty drugi level i muszą być trzy te postawione. My zaraz będziemy mieli czwarty, więc spokojnie. No dobra. Yy, dobra, to zaraz będziemy otwierać sklep, tylko właśnie niech on, mówię, podonosi te wszystkie rzeczy. Ja już tutaj właśnie poukładam, no bo jak widzicie mamy pustki. Mhm. Mm. Mąka. Tutaj. To tutaj. No dobra. Kolejna tutaj mąka. Zaraz właśnie sprawdzimy, jak akcja wygląda w sklepie. Czy jest wszystko dobrze? Chleb. Kolejny chleb. Mhm. Tutaj sól. Tutaj jeszcze mamy herbatkę. No dobra. To tu. I zaraz zobaczymy pracę. No nie mamy tutaj jedynie soli. Ale dobra, otwieramy. Ja już nie przedłużam. A, tu już chleba też. No dobra, to musimy postawić. Pasta. Tutaj jeszcze te produkty. Kawa. Mhm. Susu. Mhm. Dajemy tutaj wszystkie produkty. No i tutaj się tak pierwszy raz ogólnie zatrzymaliśmy. Już zaraz w ogóle. Ale grupa osób. Mhm. Zaraz już pomogę, tylko trzeba chwilę poczekać. Mhm. A no i dobrze, no to już jestem, jestem.
dwadzieścia, dwadzieścia sześć, trzydzieści. Mhm. No dobrze, osiemdziesiąt złotych. Bardzo mi się podoba. osiemnaście, osiemnaście. Hmm. Oj. Dobra, już za chwilę. Hmm. Zobaczmy, czego nam brakuje. Tutaj, tutaj. Tu niczego. Tu jeszcze możemy kupić to. Hmm. No i to, no i wszystko, no dobra. Ja zaraz odblokuję te, tutaj naszego magazyniera. Hmm. Hearing. No i od razu niech będzie. cztery, ok, dziękuję. trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Mhm. Dziękuję bardzo. Mhm, tutaj kolejny pan. siedemnaście siedemdziesiąt. Mhm. Zarabiamy kolejną kaskę. Mhm. Dobrze, na naszym sklepie teraz. I już naprawdę widzowie, w następnym, w następnym, w następnym odcinku to już kupujemy kolejną licencję. dziewiętnaście pięćdziesiąt. Kupujemy po prostu kolejną licencję. Właśnie tutaj postawimy naszą lodówkę. Nie wiem, czy nawet dzisiaj tej lodówki nie kupimy, żeby nie mieć żadnych problemów. No. No dobrze, to też duże zakupki. No tutaj idzie pan do nas z dużymi zakupami. trzydzieści dziewięć, trzydzieści, ok. Kartą będzie trzydzieści sześć osiemdziesiąt. Mhm. No nie no, znowu się zablokował. Ja. No. Tu masz, już nie blokuj się naprawdę. No jak ci on zablokował z tą? Hmm. Co tu jest? No jeden chleb to spokojnie można wywalić. Mhm. Mąka będzie sześćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, dziękuję. O, tutaj tak ładnie ułożone konkretne zakupy.
trzy dwadzieścia, dobrze. Mhm. Dobrze. sześćdziesiąt osiem zero pięć. No i dziękuję, ale to bardzo dziękuję. Okej. Bo w też kolejnej licencji, <clears throat> jeszcze na następnej, następnej mamy te, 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 te szampony, te, no to na to, bo jest cztery w paczce, to byśmy całą szafkę moim zdaniem zrobili na papiery toaletowe, ale za taką samą cenę jeszcze mamy cheese mozzarella, o nie, ale to okej, nawet do, do lodówki, tak, to ja bym nie chciał tak od razu do lodówki. <clears throat> To jest bez sensu. A poczekajcie, bo zaraz szósta będzie. Dziękuję bardzo. Tutaj się wcześniej teraz zapaliło. A tu. Idealnie. Właśnie, poczekajcie teraz. To my market yy, yy, domawiamy kolejne kolejne światełko. Już, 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 już. Z jednym olejem. trzy dziewięćdziesiąt, dobrze. No, kolejny. Dziękuję. Mhm. Tutaj mamy trzydzieści pięć, dziękuję. I jeszcze, ojejciu, przyszła rozmienić pieniążki. Dobrze, już tutaj kasuję. I tutaj, i tutaj też od razu. jeden siedemdziesiąt, dobrze. Przyszło nam światełko, jak to oświetla. I no i tak to. Okej. I nadal jest ciemno. Więc dodajmy jeszcze. Wiecie co? Ja od razu kupię ze trzy światła. Będą, po prostu będą. A już tutaj, bo tu pan czeka niecierpliwie. Dziękuję. Mhm. pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Mhm, dziękuję. No, nowe jeszcze tutaj światełko.
No i to też ja bym chciał przemienić. Tak, żeby też było prosto. O. No i dobrze, no i ładnie mamy światło. Tak to jest o tak. A tak to od razu. I jaśniej. Poczekajcie tu. No nie, no niestety. Wiecie co, ja bym zrobił właśnie takie odstępy. O, no. I pięknie. Kartą. czternaście siedemdziesiąt. Mhm. Tutaj karta jeden dziesięć, dobrze. Dziękuję bardzo. A, bo ty nie jesteś przyspieszony. W takim razie cię przyspieszę. E, no dobrze. No. Dobrze, już tam powoli kończę kasowanie. <clears throat> To od razu i zamknijmy sklep. Pip, zgaśmy. Też zgaśmy. I finish day. No dobrze. Yy, czokapki od razu spadły. Yy, sześć. No dobrze. Yy, I na tym będziemy kończyć ten odcinek. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!